Jestem zachwycony za każdym razem, jak ta sala jest pełna. Idealne rozwiązanie to jest takie, kiedy trzeba donosić następnych krzeseł i tutaj dzisiaj mamy to w pięknym wydaniu. Podejrzewam, że ogromna większość z Was jest pierwszy raz w szkole, więc witam Was wszystkich serdecznie, bardzo serdecznie. Cieszę się, że zdecydowaliście się przyjść do nas. I jestem pewny, nie że mam nadzieję, jestem pewny, że wyjdziecie z dużą porcją nowej wiedzy i to takiej użytecznej. Ja jestem byłym fizykiem, bo już od kilkunastu lat nie uprawiam fizyki, ale po szkole średniej, po pierwszym liceum poszedłem do studia fizyki i pierwsze programy pisałem w 1973 roku, rany boskie, 35 lat temu. I słuchajcie, wtedy wydawało mi się, że to, co my wtedy mogliśmy robić, to było po prostu coś niebywałego. Do dzisiaj pamiętam, bo to wtedy jeszcze były tak zwane dziurkarki, to w ogóle trudno wam to opowiadać, w każdym razie nie było takiej techniki jak obecnie, programy i dane wpisywało się na takiej taśmie 8 lub 16 mm i do tego właśnie wpisywania danych służyła taka gigantyczna maszyna mechaniczna. I jak na przykład przygotowywałem dane do swoich prac, do publikacji, obliczenie krzywej Fouriera, to ja na przykład po paru godzinach moja głowa chodziła w ślad za tym wałkiem, bo on się przesuwał. I jak słowo daję, po paru godzinach człowiek nawet nie rejestrował, że idzie, dokładnie zachowuje się tak jak ta maszyna. Popatrzcie, minęło to 35 lat. Tamten program, który ja przygotowałem i jedna linia dyfrakcyjna była liczona 20 minut. Prawdopodobnie w tej chwili czas potrzebny na to obliczenia jedna sekunda albo znacznie mniej. Tak poszedł świat do przodu. Swoim studentom zawsze powtarzam jedną rzecz. Strasznie zazdroszczę im wieku. Wam jeszcze bardziej zazdroszczę, bo jesteście jeszcze młodsi. Bardzo chciałbym mieć w tej chwili kilkanaście czy 20 lat i zaczynać od nowa. Całkowicie. Nic nie chcę z tego, co zrobiłem, tylko zaczynać od nowa.
Żyjecie w cudownym okresie. Macie niebywałą szansę przed sobą i w gruncie rzeczy każde z was, każda dziewczyna i każdy chłopiec nosi autentycznie buławy marszałkowskie. Tutaj może siedzieć na sali ktoś, kto przerośnie Gatesa. A dlaczego by nie? Czy Polacy są głupsi? Wcale nie. Wy macie w sobie, młode pokolenia Polaków ma w tej chwili znacznie więcej energii niż pokolenia waszych równolatków z państw, które są na znacznie wyższym poziomie zamożności. A młodzi ludzie już są troszkę otłuszczeni, tak bym to nazwał. A wy macie w sobie ten power taki autentyczny. Nie wiem, gdzie wylądujecie na studiach. Bardzo chciałbym, żebyście wylądowali u nas. Bo tu jest najlepiej. Jestem pewien, że na tych kierunkach, które mamy, możemy konkurować spokojnie z najlepszymi w Polsce, a chcemy konkurować z najlepszymi na świecie. Chcę wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Pewno 99% jest z Sądecczyzny, szeroko pojęte. A zrobimy wszystko przy okazji projektu Miasteczka Multimedialnego, żeby najzdolniejsi z was nie musieli wyjeżdżać do pracy w Warszawie, w Krakowie czy w Nowym Jorku. Żebyście mogli pracować tutaj. Chcemy stworzyć jeden z najbardziej rozwiniętych ośrodków działających w obszarze multimediów na świecie. Jest taki jeden nowy przemysł, który ja nazywam przemysłem wolnego czasu. To jest to wszystko, co składa się na działalność człowieka w momencie, kiedy kończy pracę i zarabia w swojej pracy wystarczająco dużo, żeby mu zostało coś ponad to, co musi zjeść, wynająć mieszkanie, utrzymać rodzinę. Takich ludzi jest coraz więcej. Więc jest coraz więcej potrzeb, żeby zagospodarować czas wolny. Stworzyć ludziom nowe hobby, nowe możliwości ciekawych zajęć. To wszystko to jest przemysł wolnego czasu. My się tym chcemy tutaj w miasteczku multimedialnym zająć. Wracając do początków szkoły, to już jest 17 lat temu.
Ja wtedy nigdy wcześniej nie pracowałem na uniwersytecie, bo pracowałem w zakładach grafitowych tutaj niedaleko, w laboratorium badawczym. I ja wtedy, tworząc szkołę, nie wiedziałem, że to jest niemożliwe. Jeszcze po paru latach, na przykład w Krakowie, w Warszawie, profesorzy się zakładali między sobą, kiedy Pawłowski padnie. Jak widzicie, nie padł. Szkoła jest gotowa, możemy przyjąć w sumie 3000 studentów stacjonarnych w luksusowych warunkach. Macie najlepszy dowód, w jakich warunkach kształcą się u nas studenci. Jeszcze zakończę jednym. Zazdroszczę wam waszego wieku, naprawdę. Chciałbym mieć tyle lat co wy i zaczynać od nowa. I nie wierzcie, jak wam ktoś opowiada głupoty, jak to będzie trudno, jak to jest konkurencja na rynku. Dla ludzi łebskich i tych, którzy chcą się rozwijać. Naprawdę, wszystko jest w tej chwili możliwe. Ja mam ogromną satysfakcję, jak obserwuję rozwój swoich studentów. Pokażę wam dwa konkretne przypadki. Jeden, ja nawet nie wiem, czy Tomek Harteś nie jest na sali. Nie ma. Ile Tomek ma lat? I kiedy skończył studia? 3 lata temu. Czyli ma pewno 26-27 lat. Ten chłopak jest głównym autorem, twórcą platformy naszej dydaktycznej, która jest co najmniej porównywalna z najwyższym standardem światowym, ze słynnym Blackboardem. Tomek, skromny młody chłopak, nigdy nie przyjmuje tego, że coś jest niemożliwe. On po prostu to robi. I muszę powiedzieć, że stanę na głowie, żeby temu człowiekowi dać takie możliwości rozwoju, żeby on w 100% wykorzystał swój talent. Bo jest niesłychanie utalentowany. Już są tego efekty. Drugi przypadek. Paweł Konzal ma też 27, dokładnie 27 lat. Skończył studia biznesowe, a później specjalizację stosunków międzynarodowych i dyplomacji. Od 1 kwietnia pracuje w jednej z najważniejszych organizacji organizujących, można powiedzieć, świat, tak zwanym World Trade Forum, czyli instytucji, która organizuje słynne zjazdy w Davos co roku.
Został tam szefem całego działu, który zajmuje się ropą naftową i bezpieczeństwem energetycznym świata. Ten człowiek będzie rozmawiał z ministrami do spraw ropy i z szefami największych korporacji paliwowych na świecie. 27 lat. On też nigdy nie myślał, że ma jakieś ograniczenia przed sobą. I jeszcze jedna cecha, która mi się strasznie podoba, obaj są bardzo skromni. Dlatego o nich mówię, bo wiem, że im nie odbije. Więc każdemu z was, każdej i każdemu z was mogę tylko jedno powiedzieć na koniec, otwierając tą konferencję. Chciałbym, żebyście osiągnęli kiedyś takie sukcesy. Żeby było jasne, podałem dwa nazwiska chłopców, moich absolwentów. Mogę podać od razu dziewczyny przykład. Marty Stefańczyk, kończącej 4 lata temu studia, która w tej chwili stworzyła firmę szyjącą ubrania takie na najwyższym poziomie, na miarę i ma klientów już z całego świata. Przyjeżdżają do niej zamawiać ubrania ludzie na przykład z Londynu, z City. Macie przykład dziewczyny.